EkoGas, dzień dobry. Fiat Tipo w najnowszej odsłonie z bieżącego roku, produkcja dwa tysiące dwudziesty. Silnik jeden cztery, dziewięćdziesiąt koni mocy. Instalacja gazowa, jaka została zamontowana w naszej firmie, to B R C Sequent trzydzieści dwa z podłączeniem do O B D, reduktorem Genius tysiąc dwieście, wtryskiwacze niebieskie B R C pod obudową, elektrozawór gazowy, przewód Faro. Tak wygląda to, co mieści się pod maską. Przełącznik natomiast to miejsce wybrane przez klienta, czyli lewa strona tego dolnego kokpitu. Zbiornik to miejsce po kole zapasowym i pojemność tego zbiornika czterdzieści siedem litrów. Wlew gazu pod klapą benzyny pełnowymiarowy, bez konieczności dokręcania redukcji. Jest to tylko plastikowa zaślepka, którą po odkręceniu mamy dostęp do pełnego wlewu. Koszt systemu to dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złotych brutto z dwuletnią gwarancją bez określenia limitu kilometrów. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.